Notariusz odchrząknął i zaczął czytać testament babci Zofii. Cała rodzina była zgromadzona w małym biurze w Zakopanem. Moi rodzice, wujek Andrzej, ciotka Elżbieta i moi trzej kuzyni. Nazywam się Wiktoria Kowalska. Mam trzydzieści jeden lat i właśnie straciłam jedyną osobę w rodzinie, która naprawdę mnie rozumiała. Babcia Zofia odeszła spokojnie we śnie dwa tygodnie temu. Miała osiemdziesiąt siedem lat i przeżyła wspaniałe życie. Przez ostatnie dziesięć lat byłam jedyną, która regularnie ją odwiedzała w jej pięknym drewnianym domku w Górach Tatrach. Co weekend jeździłam z Warszawy do Zakopanego. Pomagałam jej w ogrodzie, gotowałam, sprzątałam, ale przede wszystkim po prostu z nią rozmawiałam. Babcia była moją najlepszą przyjaciółką. Notariusz czytał dalej. Moje oszczędności w wysokości stu tysięcy złotych dzielę równo między moją córkę Hannę, syna Andrzeja i wnuczkę Wiktorię. To było sprawiedliwe. Ale potem notariusz przeczytał coś, co sprawiło, że pokój zamarł. Mój domek górski wraz z działką w Zakopanem o szacunkowej wartości pięciu milionów złotych przekazuję wyłącznie mojej wnuczce Wiktorii Kowalskiej. Cisza była ogłuszająca. Moja mama Hanna zerwała się z krzesła. To niemożliwe. Musi być błąd. Wujek Andrzej dołączył. To jest nasz rodzinny dom. Nie może być oddany tylko jednej osobie. Notariusz spokojnie odpowiedział. Testament jest jasny i prawnie wiążący. Pani Zofia Kowalska podjęła tę decyzję świadomie i w pełni władz umysłowych. Wszyscy patrzyli na mnie z wściekłością, jak gdybym zrobiła coś złego. Wiktoria zawsze była ulubienicą, warknęła ciotka Elżbieta. Manipulowała staruszką. I ja nie... Zaczęłam, ale mama mnie przerwała. Przez dziesięć lat przyjeżdżałaś tam każdy weekend. Wypierałaś nas z jej życia. Wmówiłaś jej rzeczy. Łzy napłynęły mi do oczu. Jeśli chcesz zobaczyć, jak walczyłam o prawdę i sprawiedliwość przeciwko całej rodzinie, zasubskrybuj ten kanał. Ta historia ma zakończenie, które cię zaskoczy. Wyszłam z biura notarialnego w szoku. Rodzina została w środku, krzycząc na notariusza, żądając ponownego sprawdzenia testamentu. Nie mogłam uwierzyć w to, co się stało. Przez dziesięć lat odwiedzałam babcię z czystego serca. Nigdy nie myślałam o dziedzictwie. Nigdy nie prosiłam jej o nic. Po prostu kochałam spędzać z nią czas. A teraz byłam malowana jako manipulatorka. Dzień później mama zadzwoniła. Wiktoria, musimy porozmawiać. Rodzina podjęła decyzję. Jaką decyzję? Zakwestionujemy testament. To nie jest sprawiedliwe. Ten dom należy do całej rodziny.
Mama, babcia sama zdecydowała. Ona była stara, łatwo było ją przekonać. Ty wykorzystałaś jej słabość. Telefon się rozłączył. Czułam się zdradzona. Przez całe życie byłam dobrą córką, dobrą wnuczką. A teraz rodzina oskarżała mnie o najgorsze rzeczy. W ciągu tygodnia otrzymałam oficjalne pismo sądowe. Rodzina złożyła pozew, kwestionując testament babci. Twierdzili, że byłam pod nieodpowiednim wpływem na babcię. Manipulowałam starszą kobietą. Izolowałam ją od reszty rodziny. Testament był wynikiem mojego wyzysku. Każde oskarżenie było jak cios w serce. Zadzwoniłam do adwokata, pana Krzysztofa Zielińskiego, którego polecił mi notariusz. Pani Wiktoria, powiedział spokojnie po przeczytaniu pozwu, to są poważne oskarżenia. Ale jeśli są nieprawdziwe, udowodnimy to. Są całkowicie fałszywe. Odwiedzałam babcię, bo ją kochałam. Rozumiem. Będziemy potrzebowali dowodów, świadków, dokumentacji. Mam wszystko. Zachowałam wszystkie listy od babci, wszystkie wiadomości, zdjęcia z naszych wspólnych chwil. Doskonale. To będzie nasze uzbrojenie. Ale nie chodziło tylko o wygranie sprawy sądowej. Chodziło o to, że moja własna rodzina, ludzie, z którymi dorastałam, wierzyli, że jestem zdolna do tak okrutnej manipulacji. Pierwsze spotkanie w sądzie było za miesiąc. W międzyczasie rodzina rozpowszechniała plotki. Kuzyni pisali o mnie na Facebooku. Wiktoria oszukała naszą babcię. Wykradła nasz spadek. Jest chciwa i bezwzględna. Przyjaciele zaczęli mnie pytać, co się dzieje. Niektórzy wierzyli w plotki. Traciłam nie tylko rodzinę, ale także reputację. Postanowiłam pojechać do domku babci. Był teraz technicznie mój, ale rodzina już zmienia zamki, twierdząc, że chronią własność przed kradzieżą. Musiałam pokazać dokument własności strażnikowi ochrony, którego najmowali, żeby w końcu wejść. Dom wyglądał dokładnie tak, jak go pamiętałam. Drewniany, przytulny, z widokiem na Tatry. Każdy kąt miał wspomnienia. Kuchnia, gdzie gotowałyśmy pierogi. Salon, gdzie babcia opowiadała historię o wojnie. Taras, gdzie piliśmy herbatę i oglądałyśmy zachody słońca. W sypialni babci znalazłam coś, co sprawiło, że znowu się rozpłakałam. Dziennik. Stary, skórzany notes wypełniony jej charakterystycznym pismem. Otworzyłam go drżącymi rękami. Ostatni wpis był z tygodnia przed jej odejściem.
Wiktoria przyszła znowu dziś. Przyniosła moje ulubione ciastka. Rozmawiałyśmy o życiu, o przeszłości. Jest jedyną, która naprawdę słucha. Hanna i Andrzej dzwonią tylko, gdy potrzebują pieniędzy. Nigdy nie pytają, jak się czuję. Ale Wiktoria? Ona naprawdę dba. Dlatego zostawiam jej dom. Nie dla zemsty na innych, ale jako podziękowanie za jej bezinteresowną miłość. Płakałam, czytając te słowa. Babcia wiedziała. Wiedziała, dlaczego kochałam ją odwiedzać. I wiedziała, dlaczego inni tego nie robili. Zrobiłam kopię tej strony dziennika. To była moja najważniejsza broń w nadchodzącym procesie. Dowód, że babcia była w pełni świadoma swojej decyzji. Adwokat Krzysztof Zieliński przygotował naszą strategię obrony. Mamy trzy główne linie argumentacji, wyjaśnił. Po pierwsze, pani babcia była zdrowa psychicznie. Mamy na to dokumentację medyczną z ostatniego roku. Po drugie, jej decyzja była uzasadniona. Pani była jedyną, która regularnie ją odwiedzała. Po trzecie, dziennik pokazuje jej jasne intencje. Czy to wystarczy? Zapytałam z niepokojem. Powinno. Ale musimy być przygotowani na to, że rodzina będzie atakować pani charakter. Miał rację. Przed rozprawą rodzina próbowała różnych taktyk. Wujek Andrzej zadzwonił, oferując ugodę. Wiktoria, możemy to rozwiązać po rodzinnemu. Sprzedasz dom, podzielimy pieniądze równo. Wszyscy będą zadowoleni. Nie chcę sprzedawać domu, wujku. To był dom babci. Ma dla mnie sentymentalną wartość. Sentymenta nie płaci rachunków. Pięć milionów złotych to poważna suma. Wiem, ale babcia chciała, żebym go miała. Muszę uszanować jej wolę. Więc wybierasz dom zamiast rodziny? To była fałszywa dychotomia. Ale tak rodzina to przedstawiała. Ciotka Elżbieta próbowała innej taktyki. Przysłała długiego e-maila, opisując, jak bardzo rodzina cierpi z powodu mojej chciwości. Myśleliśmy, że jesteś lepsza niż to, Wiktoria, ale pieniądze cię zmieniły. Nie zmieniły mnie pieniądze. Zmienili się oni. Nagle widzieli we mnie wroga, a nie rodzinę. Jedyną osobą, która mnie wspierała, była moja najlepsza przyjaciółka Magda.
Wika, nie pozwól im cię złamać. Twoja babcia chciała, żebyś miała ten dom. To twoje prawo. Ale może powinnam się podzielić. Może to by rozwiązało problem. Nie rozwiąże. Oni są źli, bo babcia wybrała ciebie. Żadna kwota pieniędzy tego nie zmieni. Miała rację. To nie była kwestia pieniędzy. To była kwestia uznania. Babcia mnie wybrała. I oni tego nie mogli zaakceptować. Tydzień przed rozprawą sądową rodzina eskalowała swoje działania. Pojawili się przy moim miejscu pracy. Mama, wujek i ciotka stali przed budynkiem, wykrzykując oskarżenia. Wiktoria Kowalska jest oszustką. Wykorzystała starszą kobietę. Skradła nasz spadek. Moi współpracownicy patrzyli przez okna. Byłam upokurzona. Ochrona w końcu ich przeprowadziła, ale szkoda była zrobiona. Szef wezwał mnie do swojego biura. Wiktoria, co się dzieje? To twoja rodzina? Tak, jest spór o spadek. Rozumiem. Ale nie mogę pozwolić, żeby to zakłócało pracę biura. Przepraszam, to się więcej nie powtórzy. Ale wiedziałam, że może się powtórzyć. Rodzina była zdesperowana. Tej nocy otrzymałam wiadomość tekstową od kuzyna Michała. Był najmłodszy, miał dwadzieścia trzy lata. Wika, muszę ci coś powiedzieć. To, co rodzina robi, jest złe. Pamiętam, jak odwiedzałaś babcię każdy weekend. Pamiętam, jak reszta z nas nigdy nie przyjeżdżała. Babcia miała rację, dając ci dom. Przepraszam, że nie powiem tego głośno. Boję się rodziny, ale chciałem, żebyś wiedziała. Nie wszyscy są przeciwko tobie. Ta wiadomość znaczyła więcej niż cokolwiek innego. Przynajmniej jedna osoba w rodzinie widziała prawdę. Adwokat Zieliński zadzwonił wieczorem. Mam dobrą wiadomość. Znalazłem świadka, sąsiadkę pani babci, panią Agnieszkę. Była jej bliską przyjaciółką przez trzydzieści lat. Jest gotowa zeznawać w pani obronie. Co powie? Że pani była jedyną wnuczką, którą pani babcia naprawdę chciała widzieć. Że reszta rodziny przychodziła tylko po pieniądze. To będzie miażdżące dla drugiej strony. Po raz pierwszy od tygodni poczułam nadzieję. Może prawda rzeczywiście wyjdzie na jaw. Może sprawiedliwość zatriumfuje.
Wieczór przed rozprawą nie mogłam spać. Przygotowywałam się emocjonalnie na to, co miało nadejść. Spotkanie z rodziną w sądzie, słuchanie ich oskarżeń, obrona mojej miłości do babci. Magda została ze mną tamtej nocy. Pamiętaj, powiedziała. Nie musisz udowadniać, że jesteś dobra osoba. Musisz tylko udowodnić, że testament jest legalny. Ale chcę, żeby zrozumieli, żeby zobaczyli, że naprawdę kochałam babcię. Jeśli byli ślepi przez dziesięć lat, nie zobaczą teraz. Rób to dla siebie, nie dla nich. Rano ubrałam się starannie. Czarny garnitur, proste włosy, żadnego makijażu. Chciałam wyglądać godnie, ale nie arogancko. Gdy przybyłam do sądu, rodzina już czekała. Patrzyli na mnie z lodowatymi spojrzeniami. Nie było żadnego powitania, żadnego gestu ludzkości. Po prostu zimna wrogość. Sędzia, pan Wojciech Nowak, był mężczyzną w średnim wieku z surową twarzą. Sprawa numer dwa tysiące osiemset czterdzieści siedem. Kowalski przeciwko Kowalskiej. Kwestionowanie testamentu. Adwokat rodziny, pan Tomasz Lewandowski, rozpoczął. Wysoki sądzie, reprezentuje rodzinę zmarłej Zofii Kowalskiej, która została niegodziwym sposobem zmanipulowana przez swoją wnuczkę. Słowo niegodziwym było jak nóż. Przez dziesięć lat Wiktoria Kowalska systematycznie izolowała swoją babcię od reszty rodziny. Odwiedziała ją co tydzień, nie z miłości, ale z wyrachowania, z zamiarem wpłynięcia na testament. To było właśnie rozpoczęcie. Ale wiedziałam, że nadejdzie gorzej. Pani Zofia Kowalska była w podeszłym wieku, kontynuował. Łatwo było ją zmanipulować. Wiktoria wykorzystała tę słabość. Mój adwokat Zieliński wstał. Wysoki sądzie, to są poważne oskarżenia bez żadnych dowodów. Przedstawię dowody, odpowiedział Lewandowski. Mam zeznania członków rodziny, którzy potwierdzą izolację i manipulację. Przez następne dwie godziny rodzina zeznawała przeciwko mnie. Mama mówiła, jak zabrałam babcię od niej. Wujek twierdził, że przekonałam babcię, że rodzina jej nie kocha. Ciotka płakała, mówiąc, jak zniszczyłam rodzinę. Każde zeznanie było bardziej bolesne niż poprzednie, ale wtedy nadeszła nasza kolej. Adwokat Zieliński wezwał panią Agnieszkę, sąsiadkę babci. Była starszą kobietą o łagodnym spojrzeniu, ale mocnym głosie. Pani Agnieszko, jak długo znała pani Zofię Kowalską?
Trzydzieści dwa lata. Byliśmy bliskimi przyjaciółkami. I obserwowała pani relacje między nią a jej rodziną? Tak, przez wiele lat. Proszę powiedzieć sądowi, co pani obserwowała. Pani Agnieszka spojrzała na rodzinę. Zofia często płakała, opowiadając, jak jej dzieci dzwonią, tylko gdy potrzebują pieniędzy. Jak wnuki nigdy nie odwiedzają. Ale gdy Wiktoria zaczęła przyjeżdżać, wszystko się zmieniło. W jaki sposób? Zofia była szczęśliwa. Naprawdę szczęśliwa. Mówiła, że w końcu ma kogoś, kto ją kocha bezinteresownie. Mama próbowała przerwać. To nieprawda. Sędzia uniósł rękę. Proszę pozwolić świadkowi dokończyć. Pani Agnieszka kontynuowała. Zofia powiedziała mi miesiąc przed odejściem. Agnieszko, zostawiam domek Wiktorii. Ona jedyna na to zasługuje. Cisza w sali była całkowita. Była w pełni władz umysłowych? Zapytał adwokat. Absolutnie. Była stara, ale jej umysł był ostry do końca. To było potężne zeznanie. Ale mieliśmy więcej. Adwokat Zieliński przedstawił dokumentację medyczną babci. Badania neurologiczne z sześciu miesięcy przed odejściem pokazywały, że była całkowicie kompetentna. Nie było żadnych oznak demencji czy spowolnienia umysłowego. Potem przyszedł dziennik. Adwokat odczytał ostatni wpis na głos. Słowa babci wypełniły salę. Wiktoria jest jedyną, która naprawdę dba. Dlatego zostawiam jej dom. Nie dla zemsty, ale jako podziękowanie. Mama zaczęła płakać, ale to nie były łzy smutku. Były łzami przegranej. Sędzia Nowak przerwał na pół godziny, aby przejrzeć wszystkie dowody. Gdy wrócił, jego wyraz twarzy był poważny. Po przeanalizowaniu wszystkich zeznań i dowodów, orzekam następująco. Testament Zofii Kowalskiej jest legalny i wiążący. Nie znalazłem żadnych dowodów manipulacji ani nieodpowiedniego wpływu. Rodzina zaczęła protestować, ale sędzia kontynuował. Co więcej, dowody wyraźnie pokazują, że decyzja zmarłej była przemyślana i uzasadniona. Pani Wiktoria Kowalska była jedyną członkinią rodziny, która regularnie odwiedzała i wspierała zmarłą.
Spojrzał na rodzinę z dezaprobatą. Kwestionowanie testamentu tylko dlatego, że nie zgadzacie się z decyzją zmarłej, jest nieuzasadnione. Domek górski wraz z działką pozostaje wyłączną własnością Wiktorii Kowalskiej. Uderzył młotkiem. Sprawa zamknięta. Wyszłam z sądu z głową wysoko podniesioną. Rodzina próbowała mnie zatrzymać na korytarzu. Wiktoria, proszę, powiedziała mama. Możemy porozmawiać? O czym, mamo? O tym, jak nazywałaś mnie manipulatorką. O tym, jak próbowałaś zniszczyć moją reputację. Byliśmy zranieni. Ja też byłam zraniona, przerwałam. Przez dziesięć lat odwiedzałam babcię z czystego serca. A wy oskarżyliście mnie o najgorsze rzeczy. Wujek Andrzej próbował innej taktyki. To był tylko dom, nie wart zniszczenia rodziny. To nie był tylko dom. To był symbol miłości babci. I wy to zlekceważyliście. Więc co teraz? Zapytała ciotka Elżbieta. Teraz odpowiedziałam spokojnie. Żyję zgodnie z wolą babci. Zachowuję dom. I jeśli kiedykolwiek chcecie go odwiedzić, będziecie musieli pytać o pozwolenie. To była sprawiedliwość. Nie zemsta, nie okrucieństwo, tylko prosta, zasłużona sprawiedliwość. Adwokat Zieliński podszedł do mnie. Pani Wiktoria, gratuluję. To była jasna wygrana. Dziękuję za wszystko. Proszę pamiętać, ten dom jest teraz pani. Ale również pamiętaj, dlaczego babcia chciała, żebyś go miała. Nie dla pieniędzy, ale dla miłości. Trzy miesiące po rozprawie przeprowadziłam się do domku babci na stałe. Zrezygnowałam z pracy w Warszawie i znalazłam nową pracę w Zakopanem, gdzie mogłam pracować zdalnie. Każdy poranek budziłam się z widokiem na Tatry. Dokładnie tak jak babcia przez lata. Czułam jej obecność w każdym kącie. Odnowiłam dom, zachowując jego charakter. Babciny fotel przy kominku pozostał na swoim miejscu. Jej zdjęcia wiszą na ścianach. Jej książki stoją na półkach. To nie był tylko mój dom. To był nasz dom. Kuzyn Michał odwiedził mnie jako pierwszy z rodziny. Przepraszam za wszystkich, powiedział. To, co zrobili, było złe. Doceniam to, Michał. Naprawdę. Czy kiedykolwiek im wybaczysz? Zastanawiałam się długo. Może. Pewnego dnia. Ale wybaczenie nie oznacza zapomnienia. Oznacza puszczenie gniewu.
Pani Agnieszka, sąsiadka, stała się moją bliską przyjaciółką. Często przychodziła na herbatę. Twoja babcia byłaby dumna, mówiła. Postawiłaś się za siebie, za jej pamięć. Pewnego dnia, pół roku po rozprawie, mama zadzwoniła. Wiktoria, mogłabym cię odwiedzić? Dlaczego? Chcę zobaczyć dom i ciebie. Wahałam się, ale w końcu się zgodziłam. Gdy przyjechała, stała długo przed domem, patrząc na niego z łzami w oczach. Pamiętam, jak mama budowała ten dom, ile pracy w to włożyła. Pokazałam jej wszystko. Jak zachowałam osobiste rzeczy babci. Jak dbam o ogród tak, jak ona lubiła. Przepraszam, powiedziała w końcu mama. Za wszystko. Byłam zazdrosna, że mama wybrała ciebie. Ale teraz rozumiem dlaczego. Naprawdę ją kochałaś. Zawsze ją kochałam. Możemy... Możemy zacząć od nowa? Spojrzałam na nią. Możemy spróbować, ale wymaga to czasu. I tak zaczęliśmy powoli naprawiać naszą relację. Nie było łatwo. Zaufanie raz złamane trudno odbudować. Ale próbowaliśmy. Dla pamięci babci. Dziś, gdy siedzę na tarasie pijąc herbatę i patrząc na góry, wiem, że babcia miała rację. Ten dom nie był tylko własnością. Był symbolem bezinteresownej miłości i ja będę chronić ten symbol do końca moich dni.